Bonjour, bonsoir, kochane, w nowym filmie na tym kanale. W ostatniej dekadzie do mody weszły kosmetyczne kalendarze adwentowe dla kobiet. Jest to doskonała okazja na poznanie nowych produktów, ale niestety często ich producenci próbują zaoszczędzić i obok rzeczy przydatnych serwują nam tak zwane zapychacze pod postacią tanich pilników, rękawic pod prysznic i tym podobnych rzeczy. Nierzadko zdarza się też, że pewne kosmetyki są produkowane specjalnie do kalendarza i nie da się ich potem kupić w pełnym wymiarze, co mnie osobiście zniechęca. Wreszcie, każda z nas ma inne potrzeby i zawsze coś w danym kalendarzu będzie nam zupełnie niepotrzebne. Paryżanki są bardzo praktyczne, jeśli chodzi o kosmetyki i kupują tylko to, czego naprawdę potrzebują, dlatego postanowiłam, że pierwszy na tym kanale film z otwieraniem kalendarza adwentowego będzie wyrazem ich podejścia. W ten sposób stworzyłam swój własny kalendarz adwentowy z kosmetyków, które naprawdę są mi potrzebne lub od dawna chciałam je przetestować. Wychodząc z kolejnego paryskiego założenia, że mniej znaczy lepiej, zrezygnowałam z pełnowymiarowego dwudziestocztero- lub dwudziestopięciookienkowego kalendarza na rzecz czterech jakościowych okienek, które symbolizują cztery niedziele adwentu. Jeśli jesteście ciekawe, co zawiera mój osobisty kalendarz, serdecznie zapraszam na jego rozpakowywanie. No commençons, zaczynamy.
Jestem podekscytowana, że pierwszy raz w życiu nagrywam taki odcinek z rozpakowywaniem kalendarza na żywo i to do tego takiego, który na pewno mi się spodoba i przyda. A Wy pewnie jesteście ciekawe, co tutaj zawarłam, także odpakowujemy. Jedyneczka. I w jedyneczce zawarłam sobie próbki. Wszystkie próbki, które dostałam do zakupu poprzednich rzeczy. I krem. Bardzo lubię kremy do rąk, mam oczywiście swoje ulubione, ale zawsze, gdy mi ktoś proponuje jakiś nowy krem do rąk, którego nie znam, to to jest w zasadzie jedyny produkt, na który się kuszę, bo do innych produktów mam takie podejście bardzo paryskie, że jak znajdę coś, co mi się sprawdza, to się tego trzymam i zupełnie jakby nie mam potrzeby poszukiwania czegoś nowego. Kremy do rąk są powiedzmy takim wyjątkiem. Lubię testować powiedzmy nowości. Moje stałe kremy, które teraz używam, to jest przede wszystkim Garnier do suchej skóry, regenerujący krem do rąk. Kupuję go zawsze przy okazji zakupów w Biedronce i on naprawdę jest intensywny, świetnie nawilża ręce. Stosuję go przede wszystkim na noc i naprawdę świetnie te ręce regeneruje. Natomiast w czasie dnia Lubię stosować na przykład ten krem, to jest z Nivei krem, on też występuje w wersji granatowej, wtedy jest mocniejszy i przypomina tego Garniera bardziej, więc na takie po prostu, wiecie, po umyciu rąk, na szybko, jak nie chcę, żeby mi to tam powiedzmy długo ten krem zastygał na rękach, no to stosuję ten, on jest lżejszy też, bardzo fajny, jeśli ręce są ogólnie dobrze wypielęgnowane, nawilżone, to on przy takich właśnie szybkich akcjach po myciu rąk się bardzo sprawdza. No i też używam masło jojoba na skórki, żeby po prostu paznokcie mimo odrostów zawsze tak ładnie wyglądały, bo takie suche skórki to strasznie szpecą. No i pani tutaj w Douglasie przy kasie zaproponowała mi Douglas Winter Express, taki, taki ładny, bożonarodzeniowy, bym powiedziała, kremik za jedyne dziewięć złotych. Także Także stwierdziłam, czemu nie, będzie do kalendarza i przy okazji sobie wypróbuję, jak on tutaj pachnie. Od razu taka konsystencja właśnie fajna, bardziej w, w stylu tej niebieskiej Nivei, czyli taka, taki kremik właśnie do szybkich akcji, jak się wyraziłam. Jak on pachnie. Nie ma jakiegoś takiego stricte zapachu. Coś mi pani mówiła, że on ma być, yy, ma tam być jakaś pomarańcza, coś, ale coś tak trochę jakby wanilia, ale w zasadzie nie ma jakiegoś bardzo, wiecie, wyraźnego zapachu. Coś tam w stronę jakiejś wanilii mi idzie, ale bardzo, bardzo delikatnie, praktycznie, praktycznie prawie nie ma zapachu. sześćdziesiąt mililitrów, dziewięć złotych. No i mam tutaj próbę, próbki różnych kremów, które sobie wypróbuję. Oj, ten nie, <laughs> francuska marka, ale to jest z winogron i moja tłusta cera tego niestety nie trawi, ale wiecie, jeśli macie jakieś kremy na przykład do twarzy, które nie pasują do waszej cery, to sobie nimi wierzchy dłoni po prostu smarujcie, bo, bo skóra dłoni też jest bardzo delikatna i z wiekiem robią się, wiecie, te różne przebarwienia, plamy wątrobowe i tak dalej. Także to jest taki mój sposób i taka porada, którą kiedyś usłyszałam od pewnej Francuski i uważam, że to jest świetna rada. Także mam próbeczki, o i e, perfumy i mamy Elie Saab Elixir, to jest chyba libański, o ile pamiętam, projektant, więc on ma takie, wiecie, jak to mężczyzna, takie otulające, bardzo kobiece mm, perfumy orientalne. O, zobaczymy. Ładne, ładne. Takie otulające dla fanek właśnie perfum orientalnych. To zdecydowanie ten zapach się spodoba. Idziemy dalej. Mamy dwójeczkę.
I w dwójeczce mamy już konkretny produkt. Kupiłam sobie mianowicie korektor. To jest korektor po prostu marki typowo douglasowskiej, ich własna marka, i pani mi go polecała, że jest naprawdę dobry. O ile pamiętam, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja wszystkie te produkty kupowałam na przecenie, znaczy w rabacie na halloweenowym minus dwadzieścia pięć procent, więc od tego było minus siedem złotych. I on właśnie jest dla pań z taką starszą, starszą powiedzmy skórą. Ja już też należę do tej grupy wiekowej, tak, fluid korygujący oznaki starzenia i cienie wokół oczu. Bo ja o dziwo nie mam jeszcze żadnych zmarszczek, jestem dobrze zakonserwowana naturalnie, bez żadnych zabiegów, po prostu tak mam, ale też dbam po prostu o siebie. I jedyne, co mnie denerwuje, to są właśnie cienie pod oczami, które po ostatnim kremie mi się mocno zniwelowały. No ale niemniej, wiecie, dobry korektor to jest to. Fajny, bo ja takie, wiecie, tanie najczęściej korektory z Belli stosuję, z Maybelline'u i mówię, kupię sobie coś może lepszego. Ja mam jasną skórę, także nie wiem, czy tutaj widać jasny kolorek. Wiecie, denerwuję się trochę to nagrywając, bo to są takie moje pierwsze filmy i chciałabym, żeby wyszło ładnie i żebym nie gadała za dużo. Ładnie się stapia. Wiadomo, że nie powinno się korektorów ani podkładów testować na, na dłoni, bo to jest jednak inny odcień skóry, ale no, u mnie zazwyczaj najjaśniejszy odcień danego korektora czy podkładu najlepiej działa, także zobaczymy, czy będzie lepszy <laughs> niż takie tańsze korektory.
Trójeczka.
Trójeczka, czyli robi się, mam nadzieję, coraz ciekawiej. Trzecia niedziela Adwentu. Co ja tutaj wsadziłam? Dior. Odpakujmy pierwszy cień, to już będę sobie je używać, bo mi się właśnie skończyły, także kupiłam to jakby z potrzeby.
Bym.
Bardzo ładne opakowanie, no jak to Dior, bardzo podobają mi się kosmetyki Diora i do mnie przemawiają. Zapachy jakoś nie bardzo, ja nie jestem dziewczyną Diora, jeśli chodzi o zapachy, natomiast jeśli chodzi o kosmetyki, to jak najbardziej.
I tutaj
Mam taki jakby beżowy, taki lekko e, opalizujący, pod łuk brwiowy i do środka powieki. Tutaj mamy cień taki jasno-różowy, kolor tutu. Tutu to są te spódniczki od baletnic. Ja kocham balet, także <laughs> zaraz mnie ten kolor do siebie przekonał, ale właśnie takiego szukałam, bo ja tak naprawdę na powieki używam tylko dwóch cieni, czyli po prostu takiego jasno-różowego i takiego właśnie jaśniejszego, takiego beżowego, lekko złocistego, tak żeby mi tutaj otworzył bardziej oko, bardziej rozjaśnił. I to jest też bardzo paryski makijaż, paryżanki się tak mocno, że tak powiem, na co dzień nie malują.
One właśnie używają dużo różu, czerwona szminka i wiecie, i już jest efekt i to jest bardzo prosty i taki makijaż, który też jest jakby nie było odmładzający, bo róż zawsze bardziej tę twarz odmładza. No i tak sobie stwierdziłam, że jak ja używam tylko dwóch, to nie ma sensu kupować całej palety, kupię sobie dwa takie pojedyncze z tymi kolorami, które potrzebuję, no i sobie postawię na coś porządnego, czyli na Diora. Numer cztery, czyli ostatnia, czwarta niedziela Adwentu w tym roku wypada to po prostu w Wigilię. I co my tutaj mamy na Wigilię, to wiecie, na ostatni to musi być najlepszy prezent, jak tu był Dior, to co będzie tu? <laughs> Ulubiona marka Chanel. Jest to produkt, który zawsze sobie chciałam kupić, ale było mi szkoda pieniędzy, bo jakby stwierdziłam, że płaci się, no wiadomo, za firmę, natomiast nie wiem, czy mi to jest takie potrzebne. No i zdecydowałam się właśnie teraz. Mamy tutaj te takie fajne etui, piękna osłonka. No i mamy sam produkt. Dlaczego się zdecydowałam na puder? I zdecydowałam się dlatego, że zawsze chciałam po prostu... O, czekajcie, nie umiem otwierać jeszcze. O, a, patrzcie jak ślicznie. Lustro mam zasłonię, bo będzie wam się ym, odbijało. Tak wygląda. Czyli widzę, że tu jest taka osłonka, wiecie, fajnie, bo się nie będzie puder panoszył po całej tej puderniczce. Ładnie. Tak, delikatnie pachnie, fajny. O, tak wam zasłonię. Taki puderek, ten najjaśniejszy oczywiście w palecie. No i wzięłam go, bo zawsze chciałam. Chciałam mieć po prostu taką puderniczkę Chanel, no zwłaszcza, że teraz to w ogóle kręcę filmy, to wiecie, to jest taki, taki fajny rekwizyt też po prostu do filmu. W takich filmach też, wiecie, dajemy jakiś nastrój, także mam nadzieję, że jakiś snobizm mnie nie posądzicie. Chcę po prostu jakiś nastrój taki fajny stworzyć w filmach. No i też jest to puder rozświetlający, a ja mam tłustą skórę i raczej właśnie matowię swoją cerę, a paryżanki no lubią też sobie tak rozświetlić, żeby ona była taka, wiecie, nie świecąca, tylko taka zdrowo świetlista. I tak stwierdziłam, że jak stosuję mój podkład do, do skóry właśnie tłustej i on no po prostu robi swoje, jest dobrze, no to fajnie będzie jakiś puder rozświetlający sobie spróbować. Próbowałam z Inglota, był bardzo polecany, ale jakoś mi się nie sprawdził. W ogóle nie podobało mi się to, że w Inglocie są te takie jakby po prostu drobinki. Ja nie chciałam takiego rozświetlenia na zasadzie wysmaruję się brokatem, <laughs> bo tak to według mnie wygląda w tym pudrze Inglota. Ja chciałam taki właśnie, wiecie, efekt takiego jakby naturalnego błysku bez żadnych brokatowych drobinek.
No i właśnie stwierdziłam po próbie w Douglasie, że ten puder z Chanel to będzie właśnie coś dla mnie, także go sobie wypróbuję, bo moja skóra jest taka, wiecie, kapryśna, że próbuję jakiś produkt, który tam coś lekko rozświetla, przez kilka dni jest dobrze, po czym właśnie jest jakaś reakcja wypryskowa skóry, o, że tak to nazwę. Także zobaczymy sobie, no. Jeśli się sprawdzi, to na pewno będę dokupywać wkłady i będę, jeśli macie tłustą skórę, ale ją już tak opanowałyście, że ona dobrze wygląda, to możecie właśnie próbować mieszać właśnie te produkty matujące z lekko rozświetlającymi i to wtedy może, może się sprawdzić, może zadziałać.
Podaję.
Jest jeszcze jeden produkt, który chciałam sobie kupić, róż z Diora, ale on by był w tym kalendarzu numerem dwa, czyli wtedy numerem jeden byłby ten korektor, a nie próbki, <laughs> tylko, tylko korektor z Douglasa. Ale nie umiałam się zdecydować i stwierdziłam, że nie będę tego po prostu robiła tak na szybko. I nie kupiłam, ale pewnie go wkrótce kupię. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że być może pomysł Wam się spodobał i też skorzystacie z takiej formy kalendarza.
Że jeśli
Jeśli Wam się podoba to, co robię, chcecie, żebym rozwijała ten kanał, to że zasubskrybujecie, jeśli jeszcze tego nie robicie, że polubicie, że skomentujecie odcinek, bo jest mi naprawdę miło, kiedy tyle osób pisze dla mnie takie miłe, konstruktywne komentarze.
że
Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj serdeczne merci, merci beaucoup.
zapraszam
Zapraszam Was na przyszły tydzień na kolejny film.
film.
Gros bisous i à bientôt.